Cześć, witam. Dziś taki skromny, wieczorny raport prac z PGR-u. Nic nadzwyczajnego, drodzy widzowie, ale żebyście mieli ciągłość zdarzeń, to wrzucam taki właśnie skromny film. Szósteczka, jak widzieliście, wróciła, zjechała z wygnania, że tak powiem, od kolegi Maćka. Stoi tutaj od razu przy case'ie, ponieważ case już jutro odlatuje. W pełni sprawny, w pełni gotowy, w pełni wytestowany. Przezbrajałem właśnie z szóstki, teraz przekładałem całą wiązkę i całą, że tak powiem, o elektronikę do prasy. Przekładałem wszystko, uzbrajałem właśnie ciągnik z powrotem w ten komputer, cały sterownik od prasy. No i wyjął i już potrafi, nie potrafi włożyć na swoje miejsce. Zaślepka. Zresztą ona to tak potrzebna, bo jutro będzie zakładana i zaczepiana prasa. I właśnie tutaj teraz to wykonuję. Przyjechała szóstka razem z prasą. Prasa na miejscu. W prasie też trzeba dokonać ciężkich kalibracji i tych innych jakichś dewagacji, jak to zawsze z tą elektroniką. No i obok mamy też już pomału demontowanego właśnie John Deere'a do malowania. Trochę tu się nam ostatnio porozlewało, ale John Deere już dzień, dwa będzie rozebrany z błotników, kół i dachu. Tak więc tylko to zostało, cała maska przód jest rozmontowana, powypuszczane są z niego też oleje, tak więc to wszystko będzie do wymiany. Będą wymieniane opony, tak więc John Deere na dniach też będzie szybko uzbrajany. No i wracając jeszcze do tego case'a, udało mi się wyciągnąć z niego wszystko, co tylko potrafiłem, czyli udało mi się zreanimować tylną hydraulikę w całości, cały tył jest żywy, pracuje, wszystkie sekcje pracują, nawet jak widać się w żadnym miejscu nie poci ani nie zacieka, oczywiście. Wszędzie sucho jak pieprz. Udało mi się dokodować inaczej. Musiałem wyrzucić te sekcje, bo to są sekcje Retroxa, wyrzucić i na nowo je przypisać, zakodować. Wszystko to robiłem z jednym z kolegów, którzy mają o tym wiedzę i pojęcie. Pozdrawiam i bardzo dziękuję. Bardzo mocno mnie tutaj tego nauczył, więc sekcję udało się dograć mimo rozbierania, gdzie wszyscy fachowcy i znawcy mówią, że dotykając te sekcje, one są od razu do wyrzucenia na złom i kupuje się nowe. Nikt w kraju, w świecie tego nie remontuje, nie rozbiera, nie myje, nie czyści, bo to nic nie daje. Zadziałało. Jest gotowe. Jedyne tutaj, co mogę jeszcze powiedzieć, to jest jedna rzecz, której nie wyciągnąłem i to jest znowu sprawa rozdzielacza, który znajduje się pod kabiną, czyli tego przedniego rozdzielacza do sterowania przednim tuzem oraz do sterowania zewnętrzną hydrauliką Tuzu, tak? Jedną parą wyjść, które tutaj się znajdują. Tuz jest oczywiście podniesiony, ale jest niesprawny, ponieważ ten rozdzielacz właśnie pod kabiną nie daje się zaprogramować w żaden sposób. Po prostu jest nieżywy. Nie przeżył całej tej operacji, nie przeżył w ogóle kodowania, nie przeżył całej tej imprezy związanej z opiłkami i tak dalej. Więc niestety tu mamy fiasko, ale już udało się to też rozkminić, drodzy widzowie. Mamy tutaj taką przykładową sekcję. Przywiozłem od jednego znajomego, który też tam wymieniał wielokrotnie takie rozdzielacze, takie sekcje. I jest to sekcja hydrauliczna marki Bosch chyba, jak dobrze kojarzę. Tak, to jest sekcja Boscha. No i przywiozłem sobie taką właśnie na wzór, popatrzeć, jak to jest zbudowane, jak to jest skonstruowane. Janusz też to przecież wszystko rozbierał, rozmielał, rozmemłał, jak to on to mówi. I on to wszystko właśnie czyścił. No i doszedłem do wniosku i udało się na szczęście dokonać takiej analizy sytuacji. Mamy tą cewkę sterującą, mamy suwak wewnątrz i mamy tak zwany kołpak, tak? Który przykręca się tutaj, a suwak montuje się tutaj, tak? No ta sekcja też jest uszkodzona, ale zaczęliśmy to rozpatrywać z Januszem i doszliśmy do wniosku, że będzie wypierniczana cała elektronika z tego rozdzielacza, z tych zaworów, będzie robione won z ciągnika, ponieważ tutaj z przodu w suwaku wystaje nam idealna końcówka pod sworzeń. Zakupujemy kołpaczek od zwykłego rozdzielacza z linką, z normalnym joystickiem od tura i to robimy, przyjeżdża co trzeba i do ciągnika będzie wyprowadzone właśnie, momencik światło. O, tutaj, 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 o, tu, tutaj są kołpaczki, w tym miejscu jeden, w tym drugi. Tu są te dwie sekcje. Widać wejścia, wyjścia, tam są te cewki. I tutaj, tutaj to o. I tu będą takie ładne lineczki, cyk, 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 cyk do kabiny, tu. I tu Maciek będzie operował sobie sekcjami z linek, bez elektroniki, bez tego dziadostwa. I już jest nawet bardzo, bardzo chętny to zrobić, ponieważ jedna taka sekcja kosztuje 5000 zł, dwie sekcje daje nam 10, a taki standardowy joystick z linkami kosztuje 700 zł. Mimo tak grubej inwestycji w ten ciągnik jest bardzo przychylny i bardzo zadowolony z takiej opcji modernizacji, więc wypierdalamy tą elektronikę i zakładamy normalnie joystick do sterowania tymi sekcjami. I wszyscy są zadowoleni. Tak więc w przyszłości czeka nas bardzo ciekawy materiał. Od razu mówię, że będzie właśnie... O, pięknie suwaczek sobie tam ląduje. No już teraz nie ląduje, pewnie jakiś syfek. I będzie to zrobione po Łukaszowemu. Normalnie. Będzie mechaniczna wersja tego rozdzielacza.
Tak więc tak to będzie zrobione, ale na dzisiaj ciągnik już startuje, znaczy jutro rano, już startuje sobie do prasy i już Maciek jutro startuje również w świat, ponieważ będzie wykonywał usługi prasowania. Tak więc taka sytuacja co do tego całego sprzętu. Muszę mu przełożyć jeszcze jego rzeczy, jego płyn, bo to już do ciągnika se przywiózł. Mówił, że troszeczkę dolewał do szóstki, bo też tam gdzieś wyrzuciła. Tak więc przekładam, przezbrajam. No i finał, totalny, kompletny finał, jeżeli chodzi o case'a Maxxuma. Jutro robi odjazd, jedzie właśnie w świat na usługę i będzie Maciek już nim działał. Taka sytuacja. <coughs> Przepraszam. Jeszcze za kilka dni, jak tam popracuje, pojeździ, porobi, sam kazałem jemu, żeby zjechał do mnie. Jak już zrobi kilkanaście godzin, niech zjedzie do mnie, obejrzymy, jak to wszystko będzie wyglądało, czy gdzieś coś się nie pojawiło. Tak jak na przykład teraz widać taką małą plamkę pod nim, ale to jest woda ze skraplacza klimatyzacji. No i proszę Państwa, jak tylko właśnie porobi te kilka dni, niech przyjedzie jeszcze raz, to przejrzę, obejrzę, zobaczymy, co się dzieje, czy będą jakieś ciekawe rzeczy się działy, czy coś się będzie chciało pojawić. Obstawiam, że nie, bo już go tu kilka dni ćwiczę, pałuję, jeżdżę, testuję, nic nie mówi, nic nie robi, tak więc, znaczy no nic nie robi, tylko jeździ, tak więc nie powinno się nic wydarzyć. Ot i taka historia związana z case'em Maxxumem. Jak myślicie, jaką dostał ksywę ten ciągnik? Tak jak standardowo każdy u mnie jakiś ciągnik dostaje ksywę. No i ten też już dostał odpowiednią. I komuś się może to podobać albo nie, ale ten ciągnik Maciek zaakceptował, śmieje się sam z tego i mówi, że może być. Ciągnik Case Maxxum został nazwany Upoślad, ponieważ dla mnie ten ciągnik to jest jeden wielki upoślad, poważnie. Janusz, a co ty robisz?
Perkinsa.
Perkinsa?
No.
Znaczy się rozmemujesz, tak?
Tak, muszę go rozmemłać, żeby klient nie <laughs>
<laughs> Nie dobra. Janusz demontuje kolejny silniczek. Wracamy po ciągnikach bezpośrednio do remontu silników. Wycofka totalna z takich grubych akcji jak ten ciągnik poprzedni, tak jak ten case. Robimy definitywny odjazd, nie bierzemy się za takie imprezy, tylko wracamy sobie na silniczki, nie? No i jakąś tam skaniulkę się szarpnie raz na jakiś czas i wszyscy będą zadowoleni, tak?
Tak jest. No. No tak naprawdę rozbieram po to, żeby jechało na szlifiernię to i żeby to jakoś się zazębiało to.
Tak, żeby się to zazębiało. A dlaczego jedzie na szlifiernię? Co my tu mamy? Jakby to powiedzieć, błoto.
Czekaj.
O, co to tak siwo? Siwy olej sprzedają? Kisiel. No. Tak więc co? Albo wymiennik, albo uszczelka pod głowicą, albo koniec.
No cylinder to może nie, bo to by musiał wtedy być blok walnięty, nie? Tak więc Perkins to jest standardowy czterocylindrowy, ale w starszej generacji, nie na żadnym common railu, tylko zwykła pompa rotacyjna, rureczki, wtryskiwacze i od cała procedura. Kilka silników jest jeszcze do zrobienia. A ty tak sobie robisz tak na tym wisiadełku?
Mhm.
No dobra, żeby nie było. Kilka silników stoi do zrobienia, więc prujemy, niech jadą, szlifują się. Jak się wyszlifują, to wtedy będzie można zmontować i z powrotem do klienta. Jeszcze trochę tutaj zejdzie, nie? Ale chyba kończymy raczej na dzisiaj, bo to już wystarczy.
No.
Dokładnie. Przy okazji na warsztacie mniejszym oczywiście skromna prezentacja modernizacji w wykonaniu mojego taty. Przekładnia od naczepy firanki, tak? Tak, od naczepy firanki, od zwijania, od naciągania plandeki.
Od szmitki.
Od szmitki dokładnie Janusz mówi. Proszę bardzo, kręcimy korbeczką. Ładnie to nam się obraca. Trochę jest luz na tym sprzęgiełku, bo tu jest co? Tu jest nasadka. Bo tu można wyciągać, ale to jeszcze niedokończone. Tak, tu mamy frez. Jaki frez? Kwadrat. Nasadka 32. Łepek od śruby, pyk, cyk. O kurde, leci. Za mocno pchnąłem. O, i tu kręcimy i tu się obraca. Ciekawe, ciekawe.
Bo oryginalnie była lipa.
Oryginalnie była lipa. I jest taka mała właśnie modernizacja tego stojaka pod taki, o, mały silnik właśnie. No i jeszcze co? Jak żeśmy tutaj patrzyli na to, to żeby to było tak no, sensownie zrobione, to należałoby zrobić jak z ciągnikiem marki Case. Założyć, <laughs> czekaj, jak to było, Janusz? Czekaj. Czujnik
Przeciążenia.
pedału położenia.
Nie, <laughs> nie.
<laughs> Jak to było?
Czujnik położenia pedału przyspieszenia.
O, no, taki czujnik trzeba założyć i wtedy będzie jak najlepiej <laughs> działało. Tak więc taka sytuacja. To jest nowy normalnie tekst, jak nie wiem. Jak to jeszcze raz, czujnik.
Czujnik położenia pedału przyspieszenia.
No i taki trzeba tu zamontować i będzie odpowiedni i na swoim miejscu. Dalej, drepcząc dalej, drodzy widzowie, jeszcze 700 numer 2, ostatnie można powiedzieć szlify na wyjazd do rogu, na pulingi. Hopa. Jeszcze była robiona pewna akcja, modernizacja, ale to bardzo skromna i bardzo, bardzo słaba. Próbowałem jeszcze, no ogólnie to mamy uzbrojony tutaj wąż, wszystko, wsio, wsio, wsio i zasilanie sprężarki tutaj z miejsca, gdzie już idzie czyste powietrze z filtru, bo tu są wkłady w tej części. Jeszcze grzebałem w regulatorze obrotów i jeszcze próbowałem coś wykrzesać, wyrzeźbić z tej pompy, ale niestety to już jest pas. To już jest pas, jeżeli chodzi o to, należałoby już wrzucić pompę na stół, żeby ją przeszczepić, przerobić i przedawkować w niej paliwo, bo tutaj tak naprawdę teraz odcina mnie regulator. Listwa, która jest schowana Tutaj, w tym miejscu, pod tym kołpaczkiem jest właśnie listwa wtryskowa i ona w trakcie pracy, robiliśmy tutaj eksperymenty, ona nam wysuwa się tylko do połowy. Do połowy swojej dawki i niestety no regulator obcina nam tą dawkę i jest jeszcze skromny plan, aby tutaj wykręcić ten kołpaczek, dać linkę i zrobić drugi pedał gazu, żeby bezpośrednio szarpać za listwę wtryskową i dawać ostro gazu na zawodach traktor pullingu, jak dojedziemy do miejscowości Róg, do Roberta. I tu będziemy stąd próbować dawać gazu, ale obawiam się ciężko, czy to się źle nie skończy. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Jeszcze kilka takich drobnych szlifów, jeżeli chodzi o mycie ciągnika. Trochę go doprowadzić ładnie do porządku. O, tu muszę jeszcze zmienić tą siatkę. Mam nową, ta jest rozwalona. No tak, troszeczkę go podszykować. Oczywiście większość widziałem z szykujących się na zawody. Pucuje, maluje te ciągniki, tam chuchają, dmuchają, kurde. Masakra. A ja? Ja tam za bardzo się nad tym nie spinam, to ma być dobra zabawa. Ciągnik wygląda jak wygląda, jest w oryginale i wolę, aby taki na razie pozostał. Taka sytuacja. Zawody traktor pullingu. Będziemy jechać sobie busikiem. Busik tylko na dniach dostanie tablicę. No i tutaj jeden z moich pomocników pomaga mi też w przygotowaniu busa. Bus został opróżniony. Będą tutaj szybkie remonty co do tej właśnie rdzy. Mała konserwacja przy nadkolach oczywiście. Czyszczenie, malowanie ostre. Trochę wyprostujemy też nadkola. I zamówiłem nówkę, całą wyściółkę, jeżeli chodzi o sklejkę. Całe nowe sklejki. Będę zostawiał te listwy transportowe do przypinania towarów, bo tutaj zostały. Nowe, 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 dedykowane do tego rodzaju zabudowy. To jest bus w wersji L3H2 i to jest właśnie taka no, spora wersja paki. I jedziemy właśnie tym busem na pierwszy strzał, na pierwszy jego taki przejazd, przelot, ponieważ no musi trochę też pojeździć, popracować. Na razie nie miał zbyt okazji, ale jutro odbieram tablice rejestracyjne i będę tu też nim jeździł po okolicy, ale finalnie ładujemy trochę narzędzi, trochę rzeczy, wiadomo, taka jak ala ekipa ta, no, na pit stopie czy coś takiego, nie? Parę rzeczy i wsiadamy z Januszem, będziemy razem z Januszem i lecimy tym właśnie pojazdem, też jako taka skromna <laughs> reklama mojego właśnie wykonania. Lecimy tym busem na zawody, tak? Pojedziemy nim. A co do jeszcze całych tych zawodów, drodzy widzowie, zostanie przewieziony przez znajomą firmę ze Szczecinka. Już będzie ładowany w piątek rano i w piątek pod wieczór będzie już dostarczony na miejsce. W piątek z samego rana ładujemy się na naczepę bardzo niskopodwoziową, na tak zwanego Tifbeta chyba.
I będzie lądował tam już w piątek wieczorem. Tak, w piątek wieczorem do godziny 18 musimy dojechać ze względu na wakacyjne, weekendowe zakazy jazdy pojazdów ciężarowych. No, zakaz weekendowy tak zwany. Jak jest już czas wakacji, no to weekendówki tak zwane, zakaz poruszania się pojazdów ciężarowych wchodzi w grę i musimy się w tym wszystkim wyrobić, tak? Żeby nie jeździć pod zakazem. I wtedy już lądujemy właśnie, tak jak mówię, w piątek wieczorem ciągnikiem. Ciągnik będzie tutaj dostarczony, tak jak mówię, na lawecie niskopodwoziowej. No i na sobotę widzimy się wszyscy razem w rogu, tak? Ci, którzy dojadą, ci, którzy będą na miejscu, będą mieli możliwość zobaczenia, spotkania się, no i normalnej dyskusji, rozmowy, no i dobrej zabawy, mam nadzieję. Mam nadzieję, że to wypali ta impreza, że będzie dosyć fajnie, że wszyscy damy radę to no jakoś to pokazać swoje możliwości, umiejętności, ogarnąć sprawę i szczęśliwie wrócić do domu. No i śmiało mogę ogłosić koniec dnia oraz koniec odcinka. Tym właśnie rzutem na krajobraz z tyłu. To jest taki mój ulubiony krajobraz. Lubię tutaj sobie popatrzeć, jak tu z tyłu u nas ładnie wygląda. Trzymajcie się wszyscy. Cześć!